który się lekko już uspokoił, zamienił się e, w czerwoną kulę ognia, tak?
Dobra, chociaż tyle dobrego.
To znamy już.
Hmm.
Zabrał ze sobą Tileańczyka razem z jego oddziałem.
Tylko nie wiem, czy będzie chciał mnie aresztować. A, zostawiam tą klapę otwartą teraz, żeby pokazać kapitanowi.
Kogo kolej jest? Bo ja bym też coś robił.
E, twoja kolej, tak. No i on właśnie z, się zabrał Tileańczyka z całym oddziałem i udał się do, e, do tego, do browaru.
Kto jest równorzędny władzy teraz kapitanowi, bądź odpowiada teraz za bezpieczeństwo garnizonu?
E, no powiedzmy któryś z tamtych sierżantów, tak? Pierwszy w kolejności byłby Tileańczyk, a po nim jest jakiś inny.
Aha, no to Tileńczyka już nie ma, rozumiem, tak?
Myślałem, że jakiś Chińczyk.
No nie, bo kapitan zabrał Tileańczyka razem z jego oddziałem.
Ty weź idź do świątyni Ulryka i zwołaj całe rycerstwo.
To ja...
Jest, jest jakiś tam powiedzmy sierżant służbowy w tej.
Aha, no to ja do tego sierżanta służbowego.
Nie, nie masz sierżanta służbowego. Sierżant służbowy został wysłany, żeby e, sprawdzić tunele.
<laughs> Aha, dobrze.
Os osobisty, osobisty ten, jak to, osobisty sierżant kapitana, którym może wycierać podłogę.
Następ... Nas... Następny ktoś w, <laughs> w kolejce?
Znajdujesz kogoś następnego w hierarchii, tak?
Jakiś porucznik tam chyba powinien być, kurwa.
Jak porucznik to nie jest wyżej od kapitana, bo ja się nie znam na szarżach.
Mm-mm, porucznik jest niżej od kapitana.
Aha, ale nie, nie ma tutaj żadnych poruczników.
Ja nie wiem, czy porucznik to już jest ta epoka, żeby były porucznicy.
A jak jest kapitan?
No właśnie.
No to jeszcze nie, kapitani... Kapitan to jest bardzo stara ranga.
No dobra, nieważne.
Od kapituły, tak? Kapitanów miałeś jeszcze w legionach rzymskich.
Dobrze.
Mhm.
Chcę kogoś, kto może być...
Późnych zreformowanych.
Kto posiada władzę, kiedy nie ma kapitana w tym momencie.
No jasne, masz takiego typa. Nie, jeden z sierżantów.
Mhm. Dobry. Słyszał może pan o tajnym przejściu?
O tajnym przejściu,
<laughs> Jakie ono tajne teraz, kurwa.
Pół miasta już o nim gada.
o aresztowaniu browaru, o szaleju.
Przepraszam, przepraszam, czy słyszał pan o tajnym przejściu? Tak.
<laughs> A o którym? Bo słyszałem o kilku.
Wszyscy... Nie no, wie pan, wszyscy słyszeli o tajnym przejściu, hello.
<laughs>
Przecież to tajne przejście, nie?
No, wiesz, ono ci podpowiada. O tajnym przejściu, o aresztowaniu browaru, o, o bestii szalejącej na murach. O czym to ja dzisiaj nie słyszałem?
Ej, a wszystko jest zasługą jednego człowieka.
Tak, i wiesz co, za kilka lat tutaj będzie wycieczki do tajnego przejścia, nie? Turystyczne.
Ale wszystko przez Magnusa.
Tak. <laughs> Kurwa, tajne przejście.
Prawie.
To se mieliście tajne przejście.
No. Mhm.
Kurwa, wszyscy wiedzą o tajnym przejściu.
<laughs> Tak tajnym, że nikt o nim nie wie.
Może postaw... A i wszyscy wiedzą o aresztowaniu browaru.
Dobra. Mhm. To ja postawiłem tam dwóch chłopaków przed nim, co by pilnowali, że nikt z niego nie wychodził. Przydałoby się, żeby zmienia- ktoś ich zmieniał.
<laughs> No dobra. W zasadzie to możemy tam postawić kogoś jeszcze, kto będzie zbierał bilety jak do jakiegoś drogiego kurwidołka, nie?
<laughs>
A no przydałoby się, bo teraz to będzie całkiem popularne.
Każdy będzie chciał zobaczyć tajne przejście.
Tajne przejście. Panie, mogę zobaczyć to tajne przejście? Trzy srebrne.
Poza, poza tym kapitan wyszedł bardzo zły.
Bardzo? No w kurwę.
Mhm.
Specjalnie wysłałem wygadanego gościa.
No w kurwę. No dobra. Jak coś, to jestem u siebie w gabinecie, jakby przyszedł Magnus.
On tak patrzy, no dobra. Ale w sensie wezwać ciebie, medyku, jak jego przyprowadzą, czy on przyjdzie jak ten do ciebie po tym, jak się spotka z kapitanem?
Jak mu nogi z dupy powyrywają, to, to go wezwijcie.
Jeżeli... Jeżeli, no, jeżeli będzie w stanie iść, to niech przyjdzie. Jeżeli nie, no to ja podejdę.
Okej, niech tak będzie.
I tam mu machnąłem miło ręką, uśmiechnąłem się i poszedłem dalej.
A mi się zaczyna robić gorąco w tej kolczudze.
A nie, jeszcze poszuk- poszedłem do skrybów, powiedzmy takich naszych, wojskowych.
Eee, no okej.
Chciałem znaleźć takiego, który umie sporządzać rysopisy.
Mm, no, to już jest większy problem. Eee, garnizon nie zatrudnia takich.
Nie zatrudnia artystów rysopisów.
Aha. No dobra, to ja czekam na przybycie kapitana.
Takiego, który potrafi coś ten, to Straż Miejska zatrudnia.
<laughs> Kurwa.
Mhm.
Ale ten jaja.
Aha, no dobra, na razie czekam na kapitana, bo to jest sprawa wojskowa.
Ale nie no, chyba, chyba powinni mieć. Wojsko też ma dla, na przykład na dezerterów i tym podobnych.
No.
Mają takich tych.
Mm, wiesz co, ale to jest, bo to nie jest typowo regularna armia, tak? To są strażnicy murowi.
Mhm.
Czyli do odsłużenia?
I oni się ograniczają do muru. Ewentualnie patrolują jakieś tam e, e, okolice Middenheim, te szlaki e, grafa,
Mhm.
ale ten, ogólnie rzecz biorąc podstawowym zadaniem e, patrolowania tych szlaków to są ci, ci konni, ta policja konna, nie pamiętam jak oni się nazywają.
Mm. Ale wiesz...
Eee, Strażnicy dróg.
Tak, strażnicy dróg, właśnie.
Ale, ale przypomniało mi się, każdy z Middenheimczyków musi w armii odsłużyć ileś miesięcy albo lat.
Wiedziałem, że chodzi o to.
To nie w armii, tylko w Straży Miejskiej muszą odsłużyć w roku kilka dziennie, kilka dni dziennie.
Straży Miejskiej.
A, dobra.
Ma bodaj...
I dlatego Straż Miejska nie jest taka, powiedzmy, jest trochę na bakier z murowymi.
Dobra.
A w armii to mają obowiązek każdy Middenheimczyk posiadania broni.
Mhm. Dobra, dobra. No to ja czekam na...
Każdy, który słyszy grom i widzi błyskawicę.
Wróci Magnus i, i kapitan.
No okej.
Albo zwłoki Magnusa.
Okay. Więc sytuacja wygląda tak. Mniej więcej, mniej więcej w tym samym czasie, tak, e, pod, e, pod garnizon, znaczy pod, pod ten, nie pod garnizon, tylko pod browar, przychodzi oddział Straży Miejskiej z kapitanem na czele
Ja już się pocę pod kolczugą. Mhm.
oraz oddział Straży Murowej z kapitanem na czele.
O kurwa. <laughs>
<laughs>
Kapitanowie uścisnęli sobie dłonie, wymienili kilka słów e, między sobą i wchodzą obaj do środka.
Uff. Ja od razu wiem, że jestem na baczność, a ze mnie się leje.
No to ten, e, twój kapitan grzecznie pyta, co to kurwa ma znaczyć?
Ja panu kapitanowi wszystko pokażę, wiesz, najpierw pokazuję mu tą klapę.
No okej, zabiera cię. Zabierasz go tam na dół.
Pokaz- pokazuję mu tą klapę, mówię mu, dlaczego tędy poszliśmy. Wszystko, wiesz, mu pięknie, ładnie tłumaczę, mówię, że próbowaliśmy obszukiwać, wyszliśmy tutaj, klapa wygląda na używaną, no i znaleźliśmy tego, tych oto tutaj ludzi. I uważam, że powinniśmy ich, panie kapitanie, przesłuchać. Na rzecz tego, dlaczego tak jest.
Bo to wejście było używane niedawno.
A wydaje mi się, a wydaje mi się, że mogło, mogło to być zagrażać bezpieczeństwu muru.
Ty kpienie dojebany. Spokojnie powiedział kapitan. Której kurwa części pierdolonego rozkazu nie zrozumiałeś? Nikt ma się nie dowiedzieć o cholernym tajnym przejściu.
To takie coś było mówione?
Właśnie.
<laughs> To ja się pytam M G. Nie było nic takiego mówionego.
Było.
No nie mówię tego wprost.
Myślisz, że po, po co kurwa kazałem ci zmazywać to oznaczenie tajnego przejścia? Jak dzisiaj e, wieczorem pójdę napić się wina z moimi to, e, kolegami, to zapytają mnie, co to kurwa za tajne przejście masz w murze. A ja powiem, a kurwa takie sobie zrobiłem i teraz takie kurwa mam do browaru. A mój kurwa sierżant postanowił kurwa wszystkim o tym opowiedzieć. Teraz sobie kurwa piwowar będzie chodził na mur.
Ty powiedz mu, że... Ale panie sierżancie, skoro już wszyscy o tym wiedzą, to nie jest tajne przejście.
Ale panie kapitanie, to już nie jest tajne przejście, jak już wszyscy o nim wiedzą.
No co ty kurwa nie powiesz?
Wiesz, ja już wyglądam na taką osobę, której jest wszystko jedno, co się z nim stanie.
Powiedz mi, dlaczego kurwa nie aresztowałeś pozostałej części kurwa miasta, do której być może, bo nie sprawdziłeś tego kurwa oczywiście, kurwa resztę tuneli, tak?
No i tak wiesz, teraz mówię, pewnie zabrakłoby nam kajdanek w mieście.
A jeśli ci kurwa jakiś tunel wychodzi w studni, aresztujesz wodę?
Nie, ale aresztuję ludzi korzystających z tej wody. Wiadro aresztuję, panie kapitanie.
Kapitan jest, e, no, wygląda na spokojnego, ale on najwyraźniej przekroczył już próg.
No to teraz już tak poważnie. Więc co, panie kapitanie, miałem zrobić? Pozwolić, by się nadal tutaj działy jakieś dziwne rzeczy, a być może w przyszłości ktoś próbował naruszyć obronę miasta?
On tak na ciebie spogląda. Złożyć kurwa raport.
No to złożę.
Oto co miałeś zrobić. I kapitan wychodzi e, na zewnątrz. Browar e, cały generalnie zostaje zatrzymany przez Straż Miejską. Strażnicy odprowadzają, w zasadzie odprowadzają, odprowadzają do gabinetu właściciela browaru, właściciela browaru, a później po kolei każdego z jego pracowników. Tak? I, i tam kapitan, e, znaczy sierżant Straży Miejskiej razem z sierżantem murowych, Tilańczykiem,
Już nie mną.
przeszukuje ten, e, e, przeszukuje, e, znaczy przepytuje po kolei ludzi.
Znaczy, naj, najciekawsze jest to, że czy, czy im się to podoba, czy nie, teraz już wszyscy o tym wiedzą i muszą i tak obstawić ten korytarz, więc jeżeli jest tam szlak przerzutowy, to już po nim.
E,
Mhm.
Hmm?
Wiesz, pytam się kapitana, czy sprawdzić resztę korytarzy, jak już odchodzę.
mm, kapitan ten zostawia dwóch swoich ludzi.
No.
Mhm.
E, zostawia tam e, zostawia tam Patryka.
A i wiesz, mówię, że znaleźliśmy jakieś menzurki, baniaczki i inne rureczki.
E, tak, kapitan tak spogląda na siebie. Kurwa baniaczki, może jeszcze beczki w browarze znalazłem.
Na dole, panie kapitanie.